No.
Więc co sądzisz w tym momencie na temat ruchów Friza? Jak oceniasz generalnie rozwój ekipy? Co myślisz o tym, co się tam aktualnie dzieje i
Aktualnie dzieje, no.
O kurwa.
tak dalej?
<laughs> A mam być szczery czy miły?
Szczery.
Masz być w pełni szczery, bo ludzie z aferek też jakby wymagają tego od ciebie. No i ja powiedziałem o paluchu, no to wiesz.
To ekipie możesz.
A, kurwa.
<laughs> Pod ogień.
Słuchajcie, Karol jako Karol jest na pewno pionierem i na pewno jest gościem, który zasłużył na to, co ma, ile zarobił i ile obecnie ma pewnie na koncie. I to, ile ma domów i tak dalej, i tak dalej.
Która?
To, ile ma mieszkań, to ile ma tam swojego majątku, to jak jest rozpoznawalny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jakby cała ekipa to jest grupa ludzi, jak sama nazwa wskazuje, i tam niestety masa ludzi po prostu popełniła dużo kluczowych błędów z niedoświadczenia i z tego, że niektórzy w ekipie zostali po prostu stworzeni z osób, które same nie wybiłyby się w internecie, no nie? I to niesie teraz za sobą takie skutki, że po prostu te błędy przez ludzi są wytykane i tak dalej, i tak dalej. Warto też jakby trochę stanąć w obronie ekipy, że ludzie bardzo czekali na ich porażkę, no bo będąc na topie przez jakiś tam czas, narażasz się na to, że coraz większa grupa ludzi po prostu czeka na to, aż się potkniesz i wypierdolisz, no nie? Więc oni byli długo na topie i teraz każda ich jakiś tam ruch, który jest niekoniecznie dobry, jest po prostu wyolbrzymiany do skali, kurwa, zabicia człowieka, no nie? Więc oni zrobią jakąś tam głupotę, jak wysadzą auto. No i okej, no wysadzili, kurwa, niby dobrze, niby niedobrze. Kupił to wysadził, ale środowisko cierpi, ale to, ale tamto. Okej, no mogłoby to przejść bez niczego, a tu nagłówek, to, tamto, sramto. No bo jak jesteś na topie, to się to fajnie klika, więc ludzie mega to wyolbrzymiają. No ja bym wysadził takie auto i kurwa, miałbym to w chuju, szczerze mówiąc, no. Kupiłem sobie, wysadziłem, zrobiłem z tego content dla moich widzów i tyle, kurwa.
Rafał kiedyś powiedział, kupiłem to, rozjebałem, prosta piłka.
Tak.
A ja ci powiem, że tutaj jeszcze jakby <coughs> dodając odnośnie tego, bo tutaj tam pamiętam, że ludzie, którzy gdzieś tam tymi sprawami ekologii i tak dalej się zajmują, ich to najbardziej wkurzyło. Tak, wydaje mi się, że mimo wszystko, gdybyś ty też zdetonował ten samochód, to nie poszłoby takim echem jak u Friza, bo tu chodzi o to, że tam wizerunek, ale tu też przede wszystkim chodziło o to, no właśnie, to jakby to jest pochodna wizerunku, chodziło o to, że to Friz, detonując ten samochód, on jakby wpływa trochę na na to, że dzieciaki patrząc na to mówią sobie, jarają się tym, że wiesz, że dostarczany jest jakieś CO2 do środowiska i tak dalej, wiesz, to są takie,
Tak, dokładnie. Wizerunek trochę też, nie? No, to moim zdaniem to jest wyolbrzymione, no.
no to jest to.
Może zły przekaz jest w tym, że dzieciaki patrzą na nieszanowanie pieniądza. Może to jest bardziej jakby takie, trzyma się to kupy, no, że chłop nie szanuje auta za te 10 czy 20 tysięcy, które wysadził, to mogłoby być cudzym marzeniem i tak dalej. Ale no umówmy się, no zarobił, wypierdolił to w kosmos. Gdyby tym wjechał do ścieku i też poszłoby to na złom, to nikt by tego nie zauważył. Stało się jak się stało, nie mnie to oceniać. Natomiast sam Friz moim zdaniem na plus, nie mam nic do niego personalnie. Uważam, że wiele osób z ekipy po prostu popełnia strategiczne błędy ze względu na to, że nie są osobami, które przebiłyby się same. Bo jak jesteś osobą, która potrafi się przebić gdzieś tam albo z minimalną pomocą, albo z żadną pomocą, to moim zdaniem nauczysz się takich rzeczy. A jak cały czas jesteś pod parasolem takiego, wiesz, giganta jak Friz, no to po prostu nie uczysz się takich rzeczy i nagle budzisz się z palcem w dupie. To po pierwsze. Po drugie, ja ci to mówiłem nawet jakiś czas temu, że jeżeli ekipa się pokłóci, to mówiłem, o co się pokłóci?
Mhm.
O pieniądze.
No tak.
Zawsze jest tak, że jak jest grupa ludzi mocno uzależniona od siebie finansowo, a mało tego wszystkiego, jeden z nich mocno jest pionierem finansowym, a reszta przez miesiąc, przez tydzień, miesiąc, pół roku, rok, 2 lata jest cały czas niżej od niego i nie może go dogonić, to frustracja po prostu rośnie.
Okej.
Też byś tyle chciał, nie chcesz mu oddawać i się zaczyna, kurwa, wiesz, spina.
Okej.
Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze i myślę, że tak było w przypadku ekipy, zresztą no, coś tam wiem.
No właśnie, to jest piękne, że właśnie też powiedziałeś o tym, że pokłócili się o pieniądze, ze względu na to, że też jakby nie pytałem, ale w takim razie pociągnę cię dalej za język. Geneza pytania najpierw. Kamil jest z Krakowa, więc z racji tego, że ma też wspólnych znajomych z ekipą Friza, no to jest jakby dla mnie bardzo wiarygodnym źródłem informacji. I teraz zapytam się ciebie, czy jesteś w stanie w takim razie, bo na Twitterze to jest w ogóle mega cały czas trendujący temat, że ludzie się tam przekrzykują, że to jest fake, że to jest luz, że oni teraz wrócą z przytupem, jako jedna wspólna ekipa i tak dalej.
No.
I z racji tego, że powiedziesz, że się pokłócili o pieniądze, to znaczy, że coś wiesz, a to znaczy, że jesteś w stanie powiedzieć i potwierdzić, że to nie jest żadna próba stworzenia filmu.
Nie, to nie, jakby potwierdzam, potwierdzać nie wolno. <laughs> Zwiastuję, o inaczej, mam 80% pewności, czyli zdecydowaną przewagę na przewagę tego, że to nie jest żadna ustawiona drama, prank i tak dalej, tylko że jest tam konflikt.
Jest tam beef.
Jest to konflikt, który na pewno w jakiejś mierze, nie wiem jakiej, nie wiem, czy to jest 20% powodu całego konfliktu, czy 95%, jest oparty o pieniądze.
Okej.
Nie ma się co dziwić, bo pieniądze były tam duże, więc było się o co pokłócić. I wiem, że jakiegoś tam powrotu nie będzie, mało tego wszystkiego. Spekuluję, a całkiem nieźle mi to wychodzi, że niektóre osoby z ekipy po prostu znikną z internetu w ciągu najbliższych miesięcy i wrócą do normalnego życia. Na etacie.
Okay.
W cudzysłowie na etacie, no.
I
O ile można tak powiedzieć. No jakby spadną z rowerka, o może.
okej, rozumiem.
WoW, ale informacja to jest.
To jest mocna informacja i na pewno mocny leak, za który jestem wdzięczny w aferkach, bo tutaj często wałkujemy temat ekipy. To jest taki nasz jakby, jest klikalny i to jest taki core, gdzie jest dużo wątków i tak dalej.
Okej. No na pewno jest klikalny też, nie?
Jest dużo teorii spiskowych, wiesz, no.
Tak.
Wiem.
Cały czas na językach jest ekipa też.
Tak. Ale w takim razie mogę cię jeszcze, zanim zapytam cię dalej i pociągnę cię za język, no to zostańmy przy tym temacie ekipy Friza. Powiedz mi, Kamil, kto według ciebie zaliczył największy regres osobowościowy w ekipie Friza?
Kto za... Czekaj sekundę, ktoś mi coś pisze o tym.
Mhm.
Jacek Muran Murański. Zadzwońcie do mnie. <laughs> Na czacie. Ktoś mi wysłał screena.
Tak?
<laughs>
<laughs> Dobrze, kto według ciebie zaliczył największy regres osobowościowy w ekipie Friza? I nie możemy mówić o Minimajku.
A czemu nie możemy?
<laughs> Nie no, możemy, wiadomo, ale to <laughs> podejrzewam, że ty też powiesz to.
<laughs> Nie wiem, czy osobowościowy, bo w ogóle nie chcę tego oceniać. Na zasadzie osobowości, to wiesz, prywatnie to są zupełnie inni ludzie niż w internecie.
Mhm.
Ale mogę powiedzieć, kto zaliczył największy regres, kto kontentowy i kto najbardziej spalił szansę.
Kontentowy.
O, może w ten sposób.
Okej, to.
Uważam, że szansę w polskim internecie bardziej od Friza wykorzystała Vera.
Okej.
Uważam, że ona jest top 1 na chwilę obecną w ekipie, która już nie istnieje.
Okej.
To jest moje subiektywne jakby opinia i to ja tak uważam, jakby na podstawie takich ocen, znaczy na podstawie tego, co ja myślę. A największy regres, jak lubię Piotrka Nowciaxa, no to uważam, że jakby kontentowo na YouTubie totalnie się nie odnalazł i że nie powinien, jakby no uważam, że poszedł w złym kierunku, ale ja też z nim kiedyś rozmawiałem prywatnie, to on mówił też tak, że po prostu nie jest to jego jakby main zajęcie, żeby on robił YouTube'a, że bardziej się skupia na marce odzieżowej i na Instagramie.
Mhm.
No i no wiadomo, zawsze Minimajk otrzymuje rikoszetem, nie? Bo jednak spadł na bardzo słabe, jak na nich wyświetlenia, grubo poniżej standardu. No i co? No i kurwa, no mógł przekuć to, że jest niskorosły, sukces, nie? Jesteś, mega się wyróżniasz.
No tak.
Ale źle to zrobił.
No w jakimś
Zobacz.
W jakimś stopniu tak.
stopniu i tak to przekuł, nie?
No oczywiście, że przekuł przez swoje 5 minut i przez walki, ale sam
Bo tu waleczki. Tak.
No.
wiesz, ile mógłby zarabiać, bo to wszystko się jakby, oni pracują po to, żeby zarabiać, więc jakby idziemy znowu do pieniędzy.
Mhm.
Mógł dużo bardziej monetyzować swoją twórczość, a jakby dużo bardziej monetyzował swoją twórczość zasięgowo, to miałby dużo większe kwoty płacone za walki, tak czy nie?
Mhm. No to na pewno.
No tak.
Teraz jeżeli przepadnie z internetu, to on jest dla was wartością niskorosłego.
Jutro jest 20 sierpnia 2022 spotkaniu jest czy aferki tam
Czyli po prostu płacicie mu za to, że jest niskorosły, że jest karłem i że się będzie bił.
w konflikcie.
A gdyby był gigantycznym rozmiarowo w sieci karłem, no to płacilibyście za to, że jest niskorosły, plus za to, że ma gigantyczne zasięgi.
Znaczy w ogóle fajnie, że fajne jest to poruszenie tego tematu, no bo my ogólnie jako Fame MMA szanujemy to, że ktoś trenuje, wiadomo, to jest bardzo ważne i trzeba trenować, żeby dać fajne walki, ale no mimo wszystko, bądźmy szczerzy i umówmy się, że każdej federacji, nie tylko Fame MMA, ale czy to High League, czy Prime MMA, myślę, że też zależy na tym, by jednak zatrudniać do federacji osoby, które no, mają zasięg, które budują community, którzy mają zaangażowanie.
Sama nazwa Fame.
No tak, tak. I to jest ważne, a już abstrahując od tego, że o tych treningach i tak dalej, to mimo wszystko najlepiej ogląda mi się walki, gdzie jest cepeliada, gdzie nie ma zbyt dużych umiejętności i ja jestem akurat fanem takich walk, ale od razu mówię, że to jest niemożliwe, żeby tak było cały czas, z tego względu, że są też influencerzy, którzy jakby złapali zajawę w tym i oni cały
Tak, ja też tak uważam, że to tak powinno wyglądać.
No też ten poziom się podnosi przez to, że wiesz, tych federacji jest dużo i teraz nawet ludzie jeszcze nie mając kontraktu z nikim i nawet rozmów podjętych, oni idą na trening, stary.
czas trenują. I tak. Tak. Tak, ale pamiętajmy, że na przykład, no nie wiem, taki Malczyński, on trenuje 5 lat, nie? To już jest semi-pro. To już nie jest amator, nie?
No tak.
To już jest średnio zaawansowany zawodnik MMA.
Ale wiesz, no to jest to, co ja wcześniej teraz mówiłem, że wiele osób nawet jak nie ma kontraktu podpisanego, to już teraz zapierdala na salę, bo wiedzą, że będzie na to po prostu popyt, nie? Że będzie trzeba nowych zawodników, nowe twarze.
No i też jakaś część zawodników, prawda, w ogóle u was walczy ze względu na to, że się podniósł poziom na sportowy, nie?
No dobra.
Oni też by wtedy nie walczyli jakby.
Tak, tak.
No też się walki sportowców, no.
Chociaż ja uważam tak jak Boxdel, Że na Fame MMA, chyba Nitro też tak uważa, czy ktoś tam inny z takich większych twórców, powinni się kurwa napierdalać ludzie bez przygotowania, a osobno może dwie czy trzy walki na galę, które są profesjonalne, po prostu. Napierdala się Norman z Borysem Mańkowskim.
Tak, ale tak jak mówię,
A nie, że... A zresztą.
Znaczy Cepeliadę się fajnie ogląda.
to fajnie się
Dokładnie, nie?
<laughs>
to ogląda, ale to jest niemożliwe, żeby jakby cały czas ci sami, bo ci co trenowali, tak, debiutanci, wiadomo, że oni będą się tam troszkę bardziej cepować, nie?
No skillują i tak dalej, nie?
I starać się ustrzelić, zamiast zagrać w szachy. No ja nienawidzę tych walk takich, gdzie są szachy, nie?
Ta.
To nie jest w ogóle, jakby kupuję sobie pay-per-view, wiesz, na przykład, no i tutaj mówię na przykład o konkurencyjnych galach, bo kupuję pay-per-view na konkurencyjne gale, obserwuję sobie i no lubię sobie obejrzeć, jak wiesz, jak nawet jak jestem półtorej minuty takiej cepeliady i oni już potem zaczynają, wiesz, odtlenują się, jest ciężko, no to wtedy już się zaczyna to...
Żeby się lali po ryjach, nie? No. Ty, złoty środek, że złoty środek to by była cepeliada z kondycją.
No dobra, ale... No dobra, ale czy walkę Denisa źle ci się oglądało?
Tak. Zajebiście.
Okej.
Ale z Denisem Załęckim też jest inna faza, bo tam stary na obecną chwilę oglądając walki Denisa Załęckiego, no to jest różnica pomiędzy oglądaniem dwóch prosów, którzy mają coś do siebie. Że oni mają jakiś problem i oni rozwiązują go w formie profesjonalnej walki. Chociaż ostatnia runda nie do końca mi się podobała, bo tam Denis szedł w Dona Diego, którego szanuję oczywiście, a Diego gdzieś tam, wiesz, strategicznie, żeby wygrać walkę, już wiedział, że wygrał z nim na punkty, wiedział, że już to jest jego win i już sobie pod koniec zaczął trochę, wiesz, odchodzić do tyłu i
No zrobił S, po prostu wygrał i wiedział, no.
miał plan. I to jest oczywistym faktem jest to, że Diego jakby zachował się tutaj w 100% profesjonalnie, bo chciał wygrać walkę, wygrał sobie, no ale jednak wolę jak są, wiesz, lubię klatkę rzymską na przykład, nie? Tam nie ma takiej możliwości, nie?
Czy myślisz, że...
Dobrze, jak jest mordobicie z kondycją, kurwa.
O!
A.
Dobra, to ja mam pytanie do was. Czy myślisz, że walka Kacpra i Marcina Dubiela to będzie Cepeliada, czy bardziej... To jest no limit, klatka rzymska?
Możesz się w ogóle wypowiedzieć szerzej na temat Dubiela i Błońskiego.
No to jest...
Bo nawet